Tutaj te filtry kabinowe i łożyska na wentylator też wzięliśmy. Może będzie chwila, to też się tam wymieni. I trzeba było jeszcze te ślizgi wymienić tutaj na tym. Tutaj, pokaż te stare. O, już takie wytarte. Także trzeba zamontować nowe. I tu jeszcze musimy napawać. Myślałem, że to można kupić osobno, ten ślizg i, do, i wspawać go tutaj, ale nie mógł go znaleźć. Także napawamy tutaj troszkę jeszcze, żeby było, bo z tej strony, żeby było wyżej, bo z tej strony jest dużo wyżej, a od dołu to w ogóle jest dużo wyżej. Nie wiem, czy nie powinno być tak samo od góry. Także trochę tu jeszcze uzupełnimy, żeby ten łańcuch trochę wyżej chodził. Bo tu już było wytarte, aż nam tutaj wycierało. Tam ciężkie dojście jest Rosja, nie?
Nie, że ciężkie dojście, tylko...
A to może uciąć ją, a też nie ma jak.
Nie no, teraz, że odłupał kawałek i tu okazało się, że jest na klucz, nie?
A. Zwykły, zwykły klucz. I tak to u nas wygląda. A robota postępuje, jutro już będzie naprawdę widać dużo więcej. Jak tutaj zamontujemy to, tą stronę złożymy, to będzie już. Tarcze do hamulca mam już zamówione. I teraz składam te sprzęgła, bo mam tak, tarczki. Wszystkie części już mam, także chcę te wałki poskładać dzisiaj wieczorem. Może mi się uda, zobaczymy, ile mi się uda zrobić. Zabieram się za robotę. Tu jeszcze na tym etapie jak jestem, to sprawdzę i wyciągnę tłok, zobaczę, jak wygląda uszczelnienie. Nie mogę go wyciągnąć jedną łapką. To jeszcze jest wszystko w porządku. Tutaj nikt tego nie rozbierał jeszcze. Tak zostawiamy na oryginale i tym bardziej, że czuję, że tak fajnie wchodzi to z oporem, czyli uszczelnienie działa, bo jest dociśnięte do krawędzi cylindra. I teraz tak, żeby to złożyć, najważniejsze, żeby pamiętać na otwory, bo przez te otwory przepływa olej do tłoka, do sprzęgła. I w wałku też są otwory, kanały i to wszystko się musi zgrywać. Jak złożymy odwrotnie, że damy otworem, tym otworem gdzieś tutaj na przykład, to nasza cała praca pójdzie na darmo i skrzynia nie będzie działała. I teraz tak, poskładałem te tarczki i później to zapnę pierścieniem, bo tak mi jest łatwiej trafić, bo na wpusty tutaj na zabierak jest trudniej trafić tarczkami. No i wciskam to i po kolei, tak jak zawsze. No i przed tym jak dobijemy do końca kosz, musimy tutaj zabezpieczyć, bo później będzie trochę za ciasno i może nam będzie, może być trudno zabezpieczyć, albo w ogóle może być to niemożliwe. Także zabezpieczam teraz tutaj Dobijam do końca, następnie koło zębate, łożysko i obracam drugą stronę, składam. No i mam to zabezpieczone. Żeby to zabezpieczyć, musiałem wałek wymontować, żeby go przechylić, żeby tarczki sobie doszły tutaj, bo tak to mi to wszystko wisiało i było trudno. W tej pozycji jest najłatwiej. I teraz dobijam kosz do końca. I jeden etap zakończony, sprzęgło złożone. Tutaj użyłem ścisków po to, bo troszkę sprężyna odpycha nam kosz. I tak, przy nabijaniu łożyska, przy obsadzaniu łożyska miałoby to znaczenie, bo łożysko by nam do końca nie weszło. Moglibyśmy myśleć, że jest do końca, a nie byłoby do końca. Dlatego docisnąłem tutaj kosz. Wiem, że on już jest do końca do segera dociśnięty. Później zamontowałem koło zębate, a następnie na ciepło łożysko i mam pewność, że to jest prawidłowo zmontowane. I teraz czekam, aż troszkę to przestygnie, choć to już ostygło. I obracam i montuję drugą stronę. No i mam już złożoną praktycznie drugą stronę. Z tym, że muszę założyć tutaj pierścień Seger, ale nie widać rowka. I jest tak, jak mówiłem w poprzednim przypadku, że delikatnie sprężyny odpychają i nie dam rady, dlatego, dlatego teraz to ścisnę ściskami i wtedy założę pierścień. W tym przypadku to widzimy, bo musi być rowek, ale z tamtej strony, gdzie przychodzi łożysko, to nie było tego widać. Dlatego teraz to ściskam i zaraz będzie rowek widoczny. No i też nie możemy cisnąć na chama, musimy obserwować. Tarczki muszą być wszystkie luźne. I w tym przypadku ta nie jest luźna, czyli nie wlazła na wpust jedna z tych tarczek. I cisnąć tak mógłbym uszkodzić wpusty w tarczkach, dlatego muszę poluzować i muszę tak to tutaj ułożyć, żeby ona wskoczyła i następnie dalej cisnąć. Dlatego przy takim ściskaniu obserwujemy, czy to wszystko jest fajnie luźno, czy nic nam nie zawadza. Poprawiłem tarczki i teraz jest tutaj ok. I mam rowek, zakładam pierścień, luzuję ściski i ten wałek już mam gotowy. A, jeszcze łożysko zamontować. Te ściski od Tymona to robią mega robotę, naprawdę fajne ściski do takich sprzęgieł, idealne. No i to już ostatni wałek w tej skrzyni, ostatnie sprzęgło. Tutaj jest piętnaście tarczek, a tam jest po dziesięć na tamtych sprzęgłach. To było najtrudniej w sumie złożyć. Znaczy, może nie tyle co najtrudniej, ale naj, największy przekrój, najcięższy wałek i żeby zamontować go w imadle było ciężko, musiałem to tak jakoś sobie radzić. Oparłem te koło na tulei w ten sposób i później całym wałkiem musiałem to wsuwać. I tutaj są dwa koła To i to, to wszystko jest na wielowpustach tako. I teraz to wszystko tutaj łożyskiem zamykamy i gotowe. I ten wałek sprawdzę, wsadzę go do skrzyni, założę obudowę i sprawdzę luz osiowy, bo nie wiem, zobaczymy jaki jest luz, bo mi się wydaje, że troszkę może jest za duży luz osiowy, bo zaobserwowałem, że na tej obudowie w jednym miejscu delikatnie, to nie ta obudowa jest, ta, tu o, w tym miejscu, że tak jakby obcierał. Ale może jest wszystko w porządku, to nie ma tragedii, ale sprawdzimy tylko ten luz i będziemy mogli już te wałki na gotowo wkładać do skrzyni. Zostało mi tylko tych tarczek takich niepewnych dużo. Niech leżą, wyrzucać ich na razie nie będę. To zobaczymy z drugiej strony.
Ja tu jest wsadzony.
No, może pójdzie, czy nie? Jak już masz powkładane, to...
Jednego tego nie mogę lepiej zabić, nie wiem, nie może załapać, nie?
No to zrób lekką fazę i ten. A, bo tu trochę jest przesunięte chyba, ale nie.
No ale to my przesuwamy to na tak w miarę, no, żeby było, nie?
No tak to pasuje wszystko, nie?
No.
No, teraz już zamontowaliśmy łańcuch, żeby równo ustawić koła.
Idę po suwmiarku od razu.
Będziemy teraz wbijać klin. No jeszcze musimy zmierzyć, żeby równo...
Listwa od listwy?
Nie, no tutaj, żeby było, żeby on był w środku, nie? Ustawiony równo. No i dobra. A ja tutaj zaraz będę montował łożyska w obudowę i filce. Tutaj dokonaliśmy pomiaru po prostowaniu i wychodzi, że to nie jest tak idealnie, jakbym chciał. Mamy tutaj cztery dychy. I tak wygląda, że jak wał był uderzony, znaczy jak bęben był uderzony tu, co były prostowane te mocowania cepów, to jest po przeciwnej stronie, także to by się zgadzało, że tutaj wpadł kamień, no i trochę ugiął. Z tym, że podobno było tutaj dwa milimetry bicia przed prostowaniem. No nie sprawdzałem tego. Teraz mamy cztery dychy, a z drugiej strony niby był milimetr, a jest trzy dychy. I też się zgadza z tym, że tak jak był kamień z tej strony i tu było prostowane, to jest ugięte tak o. Czyli tu jest niżej. Na to wychodzi. No podobno to jest w normie i mamy tu zakładać, że wszystko będzie w porządku. Mówię, tylko nie dokonałem pomiarów przed wywiezieniem wału. Szkoda, bo byśmy mieli jakieś porównanie. No i z drugiej strony mamy trzy.
Montuję nowe łożyska i nowe filce w obudowy. Czekaj, to zostawimy, bo to nieraz do innych rzeczy się może przydać. Filce już pozakładałem. Przed założeniem wszystkie filce zwilżyłem olejem. Tutaj tak, łożysko już na A P S też jest założone. I wałek, który się wsuwa z łożyskiem. Gdzie go macie? Tutaj. Też już jest gotowy. Nowe filce, nowe łożysko. To razem z obudową wkładamy w bęben A P S. Dobra, i założymy łożyska do A P S-u, a następnie założymy ten. Znalazłeś tą śrubę tutaj?
I coś tam mamy.
Dwunastkę?
Stawiam, że to będzie ta. To jest inna.
No jedna jest inna.
To w smarze będzie, to będzie ta. Trzeba tylko ją wytrzeć i... No dobra, to co? To założymy najpierw te mocowanie, a później ten. Tylko tutaj jest... Yy... Aha, tu od, od, od czoła idzie smarowanie. Dobra.
No takie coś.
No, tą śrubę też trzeba wyczyścić. No jedno łożysko już zamontowane. No z drugą stronę jeszcze i później tam trzeba założyć zaślepkę.
Tak szczuciem dokręciłem, nie?
Na razie tak, później podokręcamy jak ten. No i te możesz...
O, ten kapsel.
O, ale nie, kapsel później. No,
No ale chcę mu oddać go na miejsce, nie?
te trzy trzeba tam.
Szczypce tu leżą też. Byś mi tak... No mamy te nasadki tu, kładziemy.
Musisz, żeby to ci się nie ten, nie?
Tam osiemnastka też była, nie?
Ale to lekko wchodziło, nie?
Tam też osiemnastka była, nie?
Yy, dwie... Albo szesnastki.
To leciutko wchodzi.
No.
Nie ma tego. Światła.
Co potrzebujesz? Śruby.
I wkładamy bęben.
No ja z tej, z tej strony widzę. Troszkę w tamtą przesuń. Do siebie. Dobra. Tam nie widzę chyba. Czekaj. Jak tam?
To jest dobrze, do góry daj tylko.
Do góry. Do góry trochę. Jeszcze. Jeszcze.
Dobra, dobra, może wjeżdżać.
Wjeżdżaj.
Do góry, do góry, Kubuś, jednak do góry, do góry.
Pomału. Stój. Do góry trochę.
Unieś do góry tylko. No i wjeżdżaj.
Dawaj pomału. Gdzieś haczył o coś. Do góry!
Chyba w tamtą stronę do ciebie.
Stój! Do mnie daj trochę!
Czekaj.
Założyłeś na czopa ją?
To jeszcze nie.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, stój.
Jest. Założyłeś?
Założone. Daj pomalutku, Kubuś, pomału jedź.
Dobra.
Pomału. Pomału, stój.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, i teraz trzeba tutaj na czymś oprzeć.
Czekaj, jakąś belkę bym wziął.
Zahamuj sobie wózek, zgaś, zapal sobie. Belkę tu musimy jakąś, żeby...
No mamy, a cepa? Panele mamy.
Można... A za długi będzie cep chyba. Można cepa.
Nie pęknie? Nie pęknie.
No nie, no to to za cienkie jest.
Nie, ślizie się potem.
Tu! Ale tu chodzi, żeby mógł odjechać.
Aha, myślałem, żeby...
I, i podwiesimy zawiesiem i go wsuniemy.
A, do środka.
I tam będziesz trzymał go rurą, a tutaj tym, nie?
No, no.
Bo on już będzie się ślizgał po tej rurze.
No może by było, czekaj.
To teraz całość wcisnąć. Dobra, teraz daj ten. No, żeby się wypoziomował. I powoli będziemy go wsuwać. Dobra. Wjeżdżamy?
Jedziemy?
Jeszcze by trzeba troszkę dać do góry jeszcze żurawiem.
Jeszcze?
No i do tutaj, do tej strony, nie? Pociągnąć i...
No.
I...
No puszka mi haczy. Weź kopnij to.
No. Wchodzi, wchodzi ładnie.
Skarata. Góry teraz haczy. Muszę opuścić.
Nie, stój. Nie, musisz opuścić, bo nie, nie wyjdę. Dobra, może ręcznie już pojedzie.
Nie, no ale czemu nie chcę wjechać? A.
Bo haczy.
Za krótce złapać, czekaj, daj niżej i tu o, o, trzeba złapać inaczej. Nie, nie, trzeba owinąć.
A tak puści nam?
Wał. Co?
Tak puści nam? Jak teraz mamy?
Jak?
O tak o? Tak?
Nie puść.
No to to samo jest.
Dobrze będzie. Nie, dobrze jest.
Nie. To za ucho jest zaczepione jedno.
Czekaj, no to to już nam niepotrzebne.
A, tak, no. No dobra. A to też będzie to samo prawie. Dobra.
No patrz tam ktoś.
I znowu w dziurze stoi. A nie.
Kurwa.
Ta pomyłka.
No, Kubuś, tylko w twoją stronę.
Mało. Możemy dawać?
Tak, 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 tak. To jest dobrze wszystko. Dobra, zamontowany.
Pomału, Rafał.
Rafał, wiesz jak masz zrobić?
No właśnie już za późno.
Pomału.
Dobra.
Tyle się Rosja nagada i tak i tak po swojemu.
Tak.
On zawsze pomału, pomału.
Pomału.
I kolejna obudowa złożona. Tam już chłopaki montują.
Gdzie? Podpierają się.
No, podpierają się, ale tutaj widzę, że Rafał kręci.
Możemy popuścić?
Czekaj, załapię jeszcze tego. Będziesz puścił.
Podkładki masz?
Już mamy włożony podsiewacz. Podsiewacz ogólnie można włożyć sobie później, ale to już składamy wszystko po kolei, jak jest miejsce. I chwytacz kamieni również teraz tutaj montujemy. To zostało tutaj też zakręcone już, zaślepione.
Kurwa, bo woła jak ci jak coś, nie?
Czekaj.
No to ma dojść dalej?
No tak, ale to tak się zablokowała?
Czekaj, bo to ona nie idzie w bok.
Czekaj.
Nie, no tu jeszcze ma miejsce.
Nie, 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 no musisz lekko czymś klepnąć przez drewienko czy przez coś. Tu daj ten mu ten klocek. Tu z boku nakrętki. Lekko mi się wsuwało. Nie, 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 za, za nakrętkę. Tu przy samym wałku. Mocno idzie?
Weź tą pancę.
To lekko to szło. Teraz
Chcesz większy młotek?
Nie, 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 to nie znaczy, że będzie... No coś to nie tak, jest to lekko wchodziło. Może jakiś zadzior na tym. Do tego miejsca wsadziłem, to ładnie lekko wchodziło.
Ale to? No ale widziałeś, że nie chciało iść. No teraz to się opiera o ten.
Czy nakrętkę można trochę poluzować? A śruby nam już wystarczą?
Próbuj jedną.
Chyba nie, nie, za krótkie będą. A może? Nie no, jeszcze troszkę trzeba nabić. Daj tego kółeczka.
Dobra, chyba trzeba teraz unieść, nie? Bo nie wchodzi na kołnierz.
Dygnąć?
Czekaj, załapię jedną.
Czekaj, źle, bo ten jest, źle ustawiona jest y, smarowniczka.
Kalamitka.
Trzymaj. No to musi być odwrotnie wrócone.
Jeszcze chyba dalej.
No tak, tak. Tu, nie?
Chyba.
Tak. Tu jest.
Do góry trzeba to podnieść.
Patrz tam. Jeszcze ciut?
No. Jedna jest. Masz osiemnastkę?
Mam tą śrubę.
Czekaj. Dobra, już to będzie wisiało zaraz, nie? Co?
Dobra, opuszczam.
Dobra, odjechał.
Uwaga, odjeżdżam.
To tyle jest to tutaj.
Co?
Tu masz tą śrubę.
Wiem, widziałem, czekaj, zaraz, tu będę coś stukał, pukał, kurwa, dobra.
Dobra, chyba tak będzie dobrze. Tam milimetr w tą czy w tamto nie ma znaczenia chyba takiego, co?
Ty gdzie chcesz śrubę?
Dobra. Możemy dokręcać, już mamy bęben ustawiony centralnie na środku i możemy dokręcać te łożyska tutaj.
No, Rafał unosił teraz tą śrubę, wziąłeś, czy nie?
Ja tu mam kartkę i tak,
Bo nie.
Którą?
nie trzeba dokręcić na pięćdziesiąt pięć niutonometrów i sześćdziesiąt pięć stopni. To? A z drugiej strony na trzydzieści niutonometrów i sześćdziesiąt osiem stopni.
Łukasz?
Na ile newtonometrów?
pięćdziesiąt pięć to... Ten...
Mniejszą grzechotkę trzeba.
To trzeba mniejszy klucz, bo ten jest za duży, no.
Co było przerabiane?
Klucz był dorabiany.
A, to dorabiane.
Ale jak dorobił?
Dobra, daj tym, zobaczymy. Gdzie mamy?
Mamy parę takich rzeczy dorobionych do niego, nie? Tam ściągacz do tych wariatorów, nie?
No dobra. I teraz ile tam mówiłem stopni?
Chwila. sześćdziesiąt cztery.
A mamy mazaka?
Nie, ale czy...
Białego?
Idę po kątomierz.
dwanaście środków tych, nie?
No. <coughs> Na pół to jest sześć, to sto osiemdziesiąt stopni. No i sześć.
A ile mamy dokręcić?
sześćdziesiąt cztery.
No to tutaj jest sto dziewięćdziesiąt. No zaraz policzymy ile to było.
A może założymy klucz i przytrzymam ten kąt.
A tak i tak musimy tak zakręcić, żeby ten...
Już.
Żeby nam pasowało. Nie da się na taki kąt sześćdziesiąt osiem, bo rowki są co trzysta sześćdziesiąt na dwanaście trzeba podzielić. Tak, dobrze mówię?
No.
Czysty. Rosja czysty?
Tam ile mieliśmy? sześćdziesiąt osiem, tak?
Tak.
A tutaj mamy co trzydzieści stopni wcięcia, czyli możemy wielokrotność trzydziestu dokręcać. I akurat nam wyszło, że mamy na gdzieś tak na pół.
Pół.
Trzymamy tutaj piętnaście, trzydzieści, yy, siedemdziesiąt pięć będzie. Yy, trzydzieści, czekaj, piętnaście, czterdzieści pięć i trzydzieści, siedemdziesiąt pięć.
I trzydzieści, to siedemdziesiąt pięć.
To będzie najbardziej zbliżone. Dobra, i czyli teraz nakładamy to. A widzisz tam, które to jest?
No.
Widzę.
A założę taką, żeby było wycięcie na tym, nie? Ale tu sobie nie daliśmy kreski jeszcze. Będzie nam lepiej widać. Gdzie jest blaszka? Tu. O. Nie?
Mm.
No i teraz.
Pomału, ciut, ciut. Spaw musi dojechać.
I już?
No.
E. Może ta blaszka trochę nam blokowała.
No. Trzymasz Rosję? Pasuje?
Jeszcze troszeczkę.
Jeszcze. No i tu już mamy to poskręcane, zabezpieczone.
Odkręć śrubę. Tu masz, tam, tu leci.
Wszystko ustawione, bęben jest ustawiony na środku.
Gdzie to będzie szło?
Teraz nam zostało tutaj pozakładać koła.
Nie na pierwszą, tylko na drugą.
Tu jeszcze chwytacz.
Tulejka od środka idzie. No i prawdopodobnie tulejka tak.
Z tej strony również jest. Jutro się go włączy, myślę, i już zobaczymy, jak to wszystko pracuje.
Próbujemy?
Pokręć. Dobra. Cofnij. Dobra, dobra. No.
Wjechać?
No.
Obojętnie w którą?
No, w jedną, później w drugą. Drugą. Dobra, w drugą. czterdzieści pięć. Ma tak bicia. Cztery i pół dychy. Przy samym końcu.
A ta na boku, gdzie troszeczkę były i
Co? Tutaj przy łożyskach będzie, to będzie, no weź teraz to obróć, dookoła teraz. Tu przy podparciu będzie mało, bo tu jest ten. Przy łożysku, nie? Tu dycha jest. Nie no, piętnaście. Nie, czekaj, dycha. Pięciu. No, kręć, kręć. Pięć. Tu dycha niecała. Dobra. Szkoda, że nie zmierzyliśmy tego przed wyjęciem. Do góry masz?
No tu i tak chyba przekręcimy.
A obrócimy sobie, tak, bo to będzie w miarę luźno.
W miarę luźno.
O, jest, okej. Okay. No i od razu to inaczej wygląda, już więcej zamontowane. Ja go na razie luźno, a później jak już się...
<coughs> Paski.
No, chociaż tu jest zmierzone było, nie? Jak głęboko.
Chcesz kawę?
Ja sobie już zrobiłem w domu, jak byłem na obiedzie. Ten. Jak trzeba było koło montować, to nie było cię, Rosja nie dał rady sam, musiałem mu pomóc.
To zrobiłem łatwiejsze. Ale klina wziąłem.
A.
To no.
Kurwa, dwa, cztery.
To to koło jeszcze nie ustawialiście?
No nie będzie na razie mocno.
To nie będzie?
Na razie tak go wstępnie tylko za wstać lina, żeby nie zgubić, a ten. Bo może trzeba będzie przesunąć czy coś. Pewnie można ją ustawić, tak jak jest tam na wymiar, ale ostateczne zabicie zrobimy na końcu, bo później jak będzie trzeba poprawić, to wiesz.
No będzie metalny.
No, założyć go, zmierzyć ile, ustawić i zawijemy na sam koniec.
I tak wstępnie mogę go.
Wstępnie możesz go ten, żeby nie wypadło. Gdzie masz ten nożyk?
Nożyk jest tutaj.
Dobra, tą paczkę trzeba rozpakować, bo przyszła. A jutro podejrzewam, że będzie potrzebna, nie?
No tak, już będziemy, będziemy kosić.
Co? Ale no paczka będzie potrzebna.
No, że koło założyć.
Yy, znaczy zawartość, no. Fakturę trzeba jeszcze zapłacić, trzeba za to. To mamy z Gransdorfa. Wózek do montażu kół rolniczych. Tutaj. Skrzynia jakby to z Ameryki przyjechało, nie?